Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tu Paula z kanału Trening Fitness. Zapraszam Was dzisiaj na trening Pilates. I zaczynamy. Przenieś biodra na jedną stronę. Rozluźnij mięśnie nóg. Przenieś piłkę do boku. Wdech nosem i z wydechem wyciągnij drugie ramię nad głową i pochyl tułów jak najniżej możesz do boku. Wdech i wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Wciągaj pępek do kręgosłupa, wysoko klatka piersiowa. Ściągnij łopatki, długa szyja. Tak jest. Wydech ustami i wdech nosem. Mocno pracują mięśnie brzucha. Postaraj się schodzić coraz niżej. Wydech i wdech. Świetnie. Powtórzymy jeszcze dwa razy. Ostatni raz. Super. I rozluźnij. Chwytamy piłkę w dłonie. Unosimy kolano w górę, wdech. Z wydechem przenieś nogę do tyłu i przenieś ramiona razem z piłką. Delikatnie odchyl tułów, mocno napnij brzuch, klatka piersiowa do przodu. Wracamy, wdech i z wydechem przenieś nogę do tyłu. Spróbujmy troszeczkę szybciej. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Świetnie. Cztery, trzy, dwa, ostatni raz. Super, zatrzymaj i zmienimy stronę. Przenosimy biodra na drugą stronę. Rozluźnij mięśnie nóg. Przenieś piłkę do boku, wyciągnij ramię nad głowę i z wydechem pochyl tułów jak najniżej możesz. I tak samo mocno napnij brzuch, wciągnij pępek, klatka piersiowa do przodu. Wdech i wydech. I spróbujmy razem. Klatka piersiowa cały czas skierowana do przodu, ściągaj łopatki, długa szyja. I jeszcze. Powtórzymy jeszcze cztery razy. Jeszcze trzy, dwa, ostatni raz. Świetnie, rozluźnij. Chwytamy piłkę w dłonie, plecy proste, napnij brzuch, klatka piersiowa do przodu i z wydechem przenieś nogę do tyłu. Wracamy, wdech i wydech. Przód i tył. Przód i tył. Tak jest. Klatka piersiowa skierowana do przodu. Wciągnij pępek. Mocno napnij brzuch.
Przenoś nogę daleko do tyłu. Mocno napinaj pośladek. I powtórzymy ostatnie cztery, trzy, dwa, ostatni raz. Super. I rozluźnij. Przejdziemy do leżenia bokiem. Chwytamy piłkę między stopy. Przenieś piłkę do przodu i ułożymy stopy na piłce. Nogi wysuń delikatnie do przodu. Opuść głowę na ramię. Wdech nosem. Z wydechem unosimy nogę w górę. Stopa point, palce obciągnięte. I na wydechu opuszczamy nogę w dół, stopa flex, czyli palce, palce zadarte do siebie. Point i flex. Point i flex. Pamiętaj o napiętym brzuchu. Cały czas wciągaj pępek i postaraj się utrzymać drugą stopę stabilnie na piłce. Mocno napięty brzuch. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze cztery, trzy, dwa, jeszcze raz. Super. I zatrzymaj. Przenosimy nogę do przodu dwa razy. I na raz przenosimy nogę do tyłu, duży ruch i postaraj się utrzymać biodra cały czas w jednym miejscu. Dwa razy do przodu i długi ruch do tyłu. Dwa razy do przodu i długi ruch do tyłu. Mocno napinaj brzuch i długi ruch do tyłu. Super. Mocno pracuje pośladek i mięśnie brzucha. Dwa razy do przodu, długi ruch do tyłu. Przód i tył. Super. Przód i tył. I powtórzymy ostatni raz. Przód i tył. Świetnie, rozluźnij. Wysuwamy piłkę do przodu i opieramy nogę z góry na piłce. Noga z dołu jest prosta. Wdech nosem i z wydechem unieś nogę w górę. Przytrzymaj. Napnij brzuch, wciągnij pępek, klatka piersiowa do przodu i uważaj, tylko krótkie powtórzenia. Pulsujemy w górze. Króciutkie ruchy. Góra, dół, góra, dół. Postaraj się rozluźnić nogę z góry. Wydech ustami, wdech nosem. Wydech, wdech. Zatrzymaj stopę w miejscu i dużym palcem od stopy kreślimy małe koła. Postaraj się nie opuszczać stopy na matę.
Cały czas napinaj brzuch. Wdech i wydech. Super. Powtórzymy jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Pięknie i rozluźnij. Zmienimy stronę. Przechodzimy do leżenia na drugim boku. I tak samo chwytamy piłkę między stopy, opuszczamy piłkę na podłogę, wysuń nogi pod kątem do przodu, głowę oprzyj na ramieniu, unosimy nogę w górę, stopa point i z wydechem opuszczamy nogę w dół, stopa flex. Palce obciągnięte i zadarte. Góra i dół. Góra i dół. I postaraj się stabilnie trzymać nogę, która jest na dole na piłce. Mocno napięty brzuch. Nie jest to łatwe. Kontroluj cały czas sylwetkę. Góra i dół. Góra i dół. Klatka piersiowa do przodu. Napięty brzuch. I jeszcze. Ostatnie powtórzenia. Wytrzymaj. Ostatni raz i rozluźnij. Przenieś nogę do przodu. Stopa flex zadarta do siebie. Dwa razy i długim ruchem przenieś nogę do tyłu. Pamiętaj, biodra są stabilne w miejscu. Dwa razy do przodu i długi ruch do tyłu. Dwa razy do przodu i długi ruch do tyłu. Mocno napięty pośladek. Dwa razy przód i długi ruch w tył. Klatka piersiowa do przodu. Mocno napnij brzuch. Dwa razy przód i długi ruch do tyłu. Przód i tył. Przód i tył. Świetnie. I do tyłu. Ostatni raz. I tył. Świetnie, rozluźnij. Przyciągnij piłkę do siebie i opieramy nogę z góry na piłce. Postaraj się rozluźnić mięśnie. Wyprostuj nogę z dołu. Unieś nogę w górę i zatrzymaj. Mocno napnij brzuch, klatka piersiowa do przodu. Jeszcze przytrzymuj. I z wydechem wykonujemy krótkie ruchy. Pulsujemy w górze. Postaraj się utrzymać stabilny tułów. Tylko noga. Wydech, wdech, wydech, wdech. Jeszcze wytrzymaj. Świetnie. Jeszcze cztery, trzy, dwa i zatrzymaj w miejscu. Dużym palcem od stopy kreślimy małe koła.
Super, jeszcze. Utrzymuj stopy wysoko. Nie opuszczaj stopy na podłogę. Ostatnie cztery, trzy, dwa i rozluźnij. Pięknie. Rozluźnij mięśnie nóg. Chwytamy piłkę w dłonie i przejdziemy teraz do klęku podpartego. Przenieś piłkę między uda i mocno przytrzymaj, napinając wewnętrzne mięśnie ud. Zadzieramy palce stóp na macie. Dłonie ustaw na szerokość barków, plecy proste, napięty brzuch, wciągnij pępek do kręgosłupa i głowa na przedłużeniu kręgosłupa z wydechem. Jeszcze mocniej napinasz brzuch i odrywasz kolana od maty, utrzymując cały czas proste plecy i opuszczasz w dół, nie dotykając maty. I spróbujmy razem. Góra i dół. Góra i dół. Pamiętaj, mocno przytrzymujemy piłkę, mocno napięty brzuch, plecy proste. Głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Góra i dół. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Super. I rozluźnij. Wyciągamy piłkę. Przenieś piłkę do przodu i przechodzimy do leżenia przodem na brzuchu. Wyciągamy piłkę jak najdalej do przodu, opieramy dłonie na piłce, głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Postaraj się maksymalnie odciągnąć łopatki od kręgosłupa. Z wydechem ściągnij łopatki, napnij grzbiet i unieś klatkę piersiową w górę. Czubek głowy wyciągnij do sufitu. Dół, wdech nosem i z wydechem unieś klatkę piersiową w górę. Mocno pracują mięśnie grzbietu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech nosem, wydech ustami. I na przemian dołączymy nogę prostą w górę. I wydech. Wydech. Długa szyja. Postaraj się utrzymywać ramiona proste. W górze mocno ściągnij łopatki do kręgosłupa. Powtórzymy jeszcze kilka razy.
Jeszcze dwa. I ostatni raz. Świetnie, rozluźnij, przyciągnij piłkę do siebie, przejdź na przedramiona. Kręg po kręgu, unieś tułów, przenieś biodra do tyłu na pięty. Piłkę wyciągnij jak najdalej do przodu. Wdech i na wydechu kręg po kręgu unieś tułów w górę, na końcu barki, głowa. Świetnie. Przejdziemy teraz do siadu na macie. Nogi ugięte w kolanach. Ustaw stopy na szerokość bioder. Chwytamy piłkę w dłonie, plecy proste, klatka piersiowa do przodu. Ściągnij łopatki, nisko barki, długa szyja, broda skierowana do przodu. Wdech nosem, na wydechu opuszczamy okrągłe plecy w dół, mocno wciągnij pępek do kręgosłupa, schowaj brodę i wdech, wyciągnij całe ciało w górę, wyciągnij piłkę jak najwyżej do sufitu. Z wydechem przenosisz piłkę do przodu, okrągłe plecy, mocno napinasz brzuch, wciągasz pępek do kręgosłupa i wdech, wyciągnij całe ciało w górę. Wydech ustami i wdech nosem. Wydech ustami i wdech nosem. I dół. I góra. Świetnie. Jeżeli czujesz się na siłach, postaraj się opuszczać tułów coraz niżej. Kręg po kręgu. Zaczynamy od odcinka lędźwiowego i unosimy w górę. Powoli dół i góra. I w górę. I wdech. Wydech. I wdech. Powtórzymy jeszcze dwa razy. Ostatni raz. Unieś w górę wdech i z wydechem rozluźnij. Przenieś piłkę do tyłu za biodra. Chwytamy piłkę oburącz, stopy przyciągnij jeszcze bliżej do siebie. Ustaw kolana na szerokość bioder i z wydechem opuszczamy okrągłe plecy w dół. Mocno wciągnij pępek do kręgosłupa i naciśnij odcinkiem lędźwiowym jak najmocniej na piłkę. W górę wdech i z wydechem mocno naciskamy na piłkę. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Postaraj się nie odchylać tułowia do tyłu. Mocno dociskamy odcinek lędźwiowy do piłki i pępek wciągamy do kręgosłupa. I jeszcze wydech i wdech. Wydech i wdech.
Wydech ustami, wdech nosem. I jeszcze cztery, trzy, i jeszcze dwa. Ostatni raz. Pięknie. I rozluźnij. Przenosimy piłkę pod odcinek piersiowy kręgosłupa, czyli dokładnie między łopatki. Stopy ustawiamy na szerokość bioder. Przenieś ramiona do tyłu, wdech. Z wydechem napnij mięśnie brzucha, unieś klatkę piersiową w górę, skieruj brodę do kolan. Przenieś ramiona do tyłu, opuść klatkę piersiową, wdech i z wydechem unosimy w górę. Głowa jest cały czas wysoko, nie odchylaj głowy do tyłu. Wysoko głowa. Wdech i wydech. Mocno napięty brzuch. Opuść nisko odcinek lędźwiowy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Opieramy stopy tylko na palcach, wysoko pięty. I na przemian na wydechu dołączymy kolano w górę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Super. Przyciągnij kolana razem do klatki piersiowej i na wydechu opuszczamy jedną nogę prostą w dół. Mocno napięty brzuch, klatka piersiowa do przodu. Ściągaj łopatki. Wciągnij pępek do kręgosłupa. Mocno napięty brzuch. Cały czas. Wydech, wdech, wydech, wdech. Wydech ustami, wdech nosem. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Świetnie. I rozluźnij. Opuszczamy stopy. Przenieś ramiona do tyłu, wdech. I z wydechem przenieś ramiona do przodu. Wdech nosem i wydech ustami. Uniesiemy nogi w górę. Nogi ugięte w kolanach. Przyciągnij kolana delikatnie do siebie, mocno napnij brzuch i wyciągnij ramiona jak najdalej do przodu. Nisko barki, długa szyja, klatka piersiowa do przodu i wykonujemy krótkie ruchy ramionami góra-dół. Na pięć ruchów wdech nosem i na pięć ruchów wydech ustami. Jesteśmy gotowi? I zaczynamy. Wdech nosem i wydech ustami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I rozluźnij. Super. Opuszczamy stopy, wyciągamy piłkę i przenosimy piłkę pod biodra, dokładniej pod odcinek krzyżowy kręgosłupa, czyli w miejscu, gdzie zaczynają się pośladki. Wygodnie opuść biodra na piłkę. Unieś kolana w górę, mocno napnij brzuch, wciągnij pępek i z wydechem na przemian opuszczamy jedną nogę prostą w dół. Wydech i wdech, mocno napięty brzuch. Jeszcze wydech i wdech, wydech, wdech. Wydech, wdech. Postaraj się nie unosić brzucha do góry, mocno wciągaj pępek. Jeszcze wydech, wdech. Wydech ustami, wdech nosem. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I rozluźnij. Unieś nogi proste w górę. Skieruj palce stóp do sufitu, mocno napięty brzuch. Na wydechu opuszczamy nogę w dół, przeciągamy stopę nad matą i unosimy nogę prostą w górę. I druga noga w ten sam sposób. I unosimy w górę. I spróbujmy razem troszeczkę szybciej. Dół i góra. Dół i góra. Dół. Góra. Mocno napięty brzuch. Jeszcze. Dół. Góra. Dół. Góra. Super. I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Jeszcze dwa. Ostatni raz. Super. Wdech nosem, z wydechem unieś ramiona w górę. Mocno napięty brzuch i na wydechu na przemian opuszczamy raz prawą, raz lewą nogę w dół. Mocno napięty brzuch, trzymaj równowagę, wciągaj pępek do kręgosłupa. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I jeszcze. Biodra w miejscu.
Wydech ustami, wdech nosem. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz i rozluźnij. Opuść stopy, wyciągnij piłkę. Chwyć piłkę w dłonie, wdech nosem z wydechem, napnij mięśnie brzucha, powoli kręg po kręgu unieś tułów w górę. Wyciągnij piłkę, wdech i na wydechu opuść ramiona. Bardzo dziękuję Wam za wspólny trening. Jeżeli Wam się podobało, to czekam na kciuki w górę. Koniecznie subskrybujcie mój kanał po więcej. I jeżeli macie ochotę na kolejne treningi pilatesowe, dajcie znać w komentarzach. Bardzo dziękuję i pozdrawiam.